Słuchajcie, tu mam taką wierzbę. To jest wierzba, z tego co pamiętam, wierzba laurowa, pięciopręcikowa. To jest chyba jedyna wierzba, która kwitnie o tej porze. To jest ostatni dzień maja. Pszczółki zbierają nektar, zbierają pyłek. Naprawdę kotki są olbrzymie. Nie wiem, czy mi się uda tu wyostrzyć. Troszkę są teraz przemrożone, bo w ostatnie dni do tyłu był przymrozek. No ale naprawdę to jest wyjątkowa wierzba. A może mi się uda wyostrzyć, może nie. No nie. Chciałem wyostrzyć jaki pyłek. A, jaki żółciutki, piękny pyłeczek jest z tego. Eee, zrobiłem sobie rozsadę tego, będę jeszcze robił sadzonki, bo naprawdę no, opłaca się. O tej porze wierzba, żeby kwitła. To jest coś fajnego.